Cześć, siemano, witajcie na moim kolejnym filmie z Minecrafta. Z tego co widziałem, nikt nie napisał hashtag ziemniak, nikt nie będzie na ścianie widzów. I to już nie moja wina, bo wy nie piszecie komentarzy, więc to już wasza problem. Piszcie komentarze. Tutaj zbytnio nic się nie zmieniło, ale mam na dzisiaj plan. Dzisiaj przeniesiemy wieśniaków do mnie na chatę, ale na sam pierw muszę zrobić to i to było tak, czy raz, pyk. Dobra. Myśl, chyba wiecie, co robię. Łódkę. I teraz zrobimy tak. Pójdziemy tu. Wstawimy. Oj, to trochę więcej wyjdzie. Cyk, cyk, jeszcze raz. Jeszcze trzy. Dobra. Dobra. Zrobić wypadało tak. Dobra. Pyk, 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 pyk. Raz, dwa. No serio. Trzy. Pyk.
Dobra. Myślę, że dobrze. No. Dobra. Trzeba by wypadało ten dirt posprzątać. Jak się robiło domek. Się nie posprzątało, więc trzeba teraz. Tu jest ściana widzów, na którą ktoś by z was trafił. Ale wy nie chcecie zostawiać komentarzy. Hashtag dzisiaj nie hashtag ziemniak, tylko hashtag wieśniak. Musicie teraz hashtag wieśniak i wybieram jedną osobę, wszystkie serduszkuję i jedną osobę wybieram, którą zaserduszkowałem i która napisała hashtag ziemniak, to trafi na ścianę widzów. No ale musicie pisać komentarze. Sprawdzałem, dzisiaj byłem na kanale, no i mamy postęp 8 subskrypcji, a było 7. 8 subskrypcji. No nie.
Villager jest, dobra. Coś czuję, że coś... Musimy to zrobić w dzień. Zaraz wracam. Jak doprowadzę wieśniaka, to do was znowu wrócę. Dobrze, że zastosowałem, bo zastopowałem nagrywanie, bo przez dobrą godzinę, dwie chodziłem do wiosek i wybierałem sobie jakichś villagerów, ich tu przeprowadzałem. Tu są. Tu są. I jeszcze są w domu. Widzicie? Chyba musicie mi teraz wierzyć, że się męczyłem ponad godzinę. O, żółwia mamy. Nawet nie wiedziałem. Teraz to by wypadało coś zacząć robić. Jakieś...
Nie wiem, narzędzia, coś w tym stylu. Coś w tym stylu zrobimy. Ale to... No. Cześć. Żółw. Ju. Żółwiu. Zrobimy... O. To jest fajna pułapka.
Czyli już mniej więcej wiem, co by tu zrobić. Dobra. Cześć wieśniacy. Pamiętajcie, hashtag wieśniak. Hashtag wieśniak. To tak trudno napisać. Hashtag wieśniak. Trudno napisać, no jeny. Napiszcie hashtag wieśniak albo pod poprzednim odcinkiem hashtag ziemniak, no kurde. Wiecie, o co mi chodzi, a nie chcecie zrobić, no to wie, to nie jest takie miłe, kiedy chcesz coś, a ktoś nie chce ci tego zrobić. Jeżeli wy nie chcecie mi dawać i pomagać, to ja też wam nie będę. I zrobimy teraz tak fajnie, że wam nie pokażę, jak to robię, tylko że jak skończę, to w następnym filmie zobaczycie. Hehe. Będę taki zły, hehe. Musicie zostawiać subiki, bo jeden subik więcej to więcej ludzi na ścianie widzów. To chyba o to w tym chodzi. Bo innym to potraficie sobie zostawić takie, o, po prostu wchodzicie, o, takie, no dobrze, nawet nie fajne, ale no trzymaj sobie lajka. A mi to nie. To jest też niefajne. Ja się dla was męczę i nagrywam, a wy dla mnie co? Nic. Obejrzyjcie moje poprzednie filmy i widzimy się w następnym.